Nazywam się Karolina Piętka, pochodzę z Górnego Śląska i podobno zaciągam, czasami jak mówię albo zadaję pytania. Psychologia to mój drugi kierunek, najpierw studiowałam lingwistykę stosowaną, więc piszę po niemiecku i po angielsku. Kiedyś miałam wielką fazę na anime i dużo oglądałam różnych seriali takich i dużo wiedziałam na ten temat. Chcę reprezentować SWPS, żeby po pierwsze poznać się z osobami stąd, takimi zainteresowanymi jakimiś akcjami i poznać ludzi na zewnątrz z innych uczelni. Bardzo bym chciała spotkać doktora z serialu brytyjskiego Doctor Who, obojętnie w którym wcieleniu. Moja najgorsza randka była z chłopakiem, który był wspólnym przyjacielem i na randce powiedział mi, że w sumie spotka się ze mną, dlatego że nie może się spotkać z inną koleżanką. <laughs> Myślę, że najlepszym sposobem będzie pozbycie się wszystkich ludzi, którzy są na ziemi i wtedy będzie pokój. <laughs> Jak zostanę Miss, przez tydzień będę chodziła w szarfie, <laughs> którą otrzymam, <laughs> tak żeby wszyscy wiedzieli. W SWPS-ie najbardziej lubię to, że są organizacje studenckie, które są całkiem aktywne i jest bardzo fajnie, można poznać ciekawych ludzi. Nie wiecie o mnie tego, że odbyłam pieszą pielgrzymkę ze Śląska do Włoch, do San Giovanni Rotondo.